Słowo Gospodnie je życiami duchom. Cej przypiew my śpiewale podczas psalmu pomiędzy pierwszym i drugim czytaniem. I w Ewangelii poczuli poczuliśmy to słowo samego Jezusa Chrysta. Dzisiaj wspomnęło się to pisanie w uchach waszych. Wspomnęło się proroctwo Isa, jaki chowory, w co Duch na mnie, na Jezusie Chrysti, to muszę, co mene bachowisty mnie nebahowisty posław mene nepropowiduwa ty polelne nem wyzwolenia, słipym prozwinia, wypuść ty przygnoblennych na wolu, zwiszczaty ty rik Chłopodni spryjatlewej. Przeżywajmy, o i otrzymajmy na cej den. Dzień Bożego Słowa. Słowo, jakie jest duże, ważnym i duże ma mocne miejsce w życiu ludzkości. Dziękując Słowu, ja mogę komunikować się. Dziękując Słowu, ja mogę skazać swoją myśl. Ludyna może diznaty co jest w mnie, o co ja myślę, czego potrzebuję jak i moje pragnienia, co mi podoba się albo co nie podoba Słowo jest do tego, żeby zrozumieć, żeby ja mógł też dać odpowiedź na cudzą ludzynę, jaką ja bacz, jaką ja się. I tym samym słowem, a przede wszystkim najważliwszym słowem, ja otrzymuję spascinnia otrzymują dobrą nowinę o To z Słowa, z z wskazanego Słowa zaczyna się i wzmocnia się wiara ludzka. To z wiary, poczuto mu Słowu, ja poczynają żyty, tym, co dzisiaj mogę nazywać sobie chrześcijaniną. Dziękując Poczuto mu słowi i przyjętym taństwem z początku krześlenia, ja wchodzę w tę prawdę. To ono tak ważne, mało tego, u liturgii i netylki, zustrzeczają żywe słowo, jak my czule żywe i diewe, powne ducha, słowo Gospodnie, jakie jest życiami duchom. I tym słowem jest Jezus Chrystus tym słowem jest jego ewangelia ewangelia kaje Jezusem chrystom to jest święte pismo de jest zapisane de morzu czytaty de możuć meni czytaty jak pierwszymu czytani pojasniowate, jak rozumite teraz i zaraz сьогодні w tej dzień o też coś do mnie mówi gospodź boch jakie słowo do mnie kieruje jak rozumite przeżywadyć się chrysta teraz i zaraz tam de ja je jak czytać te pismo, gdzie jest zapisane te Boże słowo. Dziękuję uczestnictwi nadtchniętych autorów, żebyście dzisiaj to zrozumieli. Trochę ważko słuchać pro słowo i pro wiru. w czasie, kiedy tak na słowo słów jest się dużo bardzo. Dużo, dużo czego człowiek mówi dużo, bardzo, czego ludyna słucha je, duże, bagato, czego jest skazane mało czego, duże, bardzo, jest obiecano, przysięg, z tej przez słowo, ale za ostatnie roky, stolicia, i tak naprawdę nie tak dawno, może 100, może 200 lat, jak słowo Домовленість, воно перестало мати своє значення. Насправді, колись вистачило війти і сказати правду, триматися цієї правди, посвідчити, щоб довірити, де тільки зовнішнім знаком, а головним договором було те, що я дав своє слово, своє слово честі, своє слово людини, свого імені. to było dostatnie do tego, żeby składać być jaki A tylko z czy zewnętrznym znakiem było czy to podanie od do czy spisane jak kontrakt, ale bisze znaczenie miało to słowo, czym to zapisano. Ono taki być dla potwierdzenia dla innych, jeszcze w ogóle to Ale nawet wystarczyło świtków i my nawet słyszymy ja w Ewangelii, kiedy autor pisze, o ile chcę ci przekazać i wzmocnić w tobie tę wiarę. To mu zapisują po porządku, to znaczy to, jak na prawdę wszystko było co jest ważnym, tę Ewangelii tę prawdę, jakie ja poczułem na oczowicach, od tych, jaki z nim przebywali. Żeby i ty też, co ty powierzył, żeby ty, co żyw i miał zapewnienia, że to jest prawda, że to jest życie. Що воно так відбулося. І сьогодні, дорогі брати і сестру, ми є запрошеними до того, щоб навчитися відкривати, слухати Боже Слово, жити ним і вірити й довіряти Йому. Так насправді постійно в нас залишає необхідність вчитися довіряти Божому Слові. Через те, що є в нас. może własne zniszczone, może też przez dosyć obmanu, niedotrzymania słowa, e, zniszczonych różnych presjach i obiecanek, nawet oficyjnych, publicznych. No, dzisiejsi e, my je ciego świadkami nas słowa nie odnej osoby, a już wielu, my takomu odnomu Umiejscu, w jednym miejscu, w jednej sytuacji my wyczuwamy i zaraz. Nawet te, że nam trzeba buty te za zaraz wdyagnutymi. Bo mamy takie umowy, czy też, że ktoś prosto zwyczajno nie w danego słowa, jakie było skazano publiczno. Ale jak ważnym i sohodni ten dzień, to własne Boże słowo nam mówi, żeby my cynile? żebyśmy dowierali w pierwszej ręce Bożemu mu że zresztą w Nim je życie, w Nim jest wyzwolenie, w Nim jest to uzdrowienie, w Nim jest to podniesienie w naszych słabościach, w naszej wbogosti, ta wola, jaka nam potrzebna. I to wszystko daje win, żywe, dziewe Boże Słowo. Jakie do mnie stale jakie zaprasza do tego, żeby ja, kiedy z Nim, tak samo i moje słowa były, zwisno, prawdziwymi, wiernymi, aby ja ci, na to odpowiedział. Bo nigdy Bóg nie przestał i nie zmienił swoje obietanki, nigdy Bóg nie obmanował ludyny. nigdy Boch nie przestał wykonować wszyscy. Своя сторону догові, договору. Проблема в мені, чи я йому до кінця довірав. Бо і досі не перестає Бог про нас заботитись, переживати за наше спасіння. Спочатку те, що ми і ще досі маємо зовнішні знаки, що він прийшов на землю, прийняв цю людську природу, бо обіцяв Месію, який спасе, який буде Богом між нами, який нас піднесе. До рівня Божества. І це відбулося через те, що він став людиною, що власне це що людське підняти. що він заговорив через пророків. і заговорив в останніх днях через отого, який від всього почалося через це втілене Боже Слово Ісуса Христа, яке не перестає говорити, яке не перестає підтверджувати. że warto iść tą drogą, że warto być w tym. I to jest ten opis ciała chrystowego w Cerkwie, właśnie jak też że każdy jest tym członkiem, każdy jest częścią tej Cerkwy. I czy to ciało może być bez głowy? Nie. I jeszcze ja, budując ciało, nie niezależnie od tego, jaką ja funkcję mam w Cerkwie, w jakim miejscu ja zaraz znajduję się, to, to jest to miejsce w którym ja mają buty, którym ja z tę ciu rolę, którą ja mam zrobić. i tut tym, w tomu ja jestem, Boch obiecaje najkraszce, obiecaje wszakę wyzwolenia, wszaku siłę i perymochu, jaką mi obchidna, i nie trzeba mi stawać czy to prorokom, czy ne wsim trzeba buty sieszczenykom, czy ne wsim trzeba buty monachom, czy ne wsim trzeba buty odróżnym, czy wszyscy trzeba być albo z czterema doktoratami, czy nie wsi muszą być tymi, jakich minąć robić witraże? Każdy ma swoje zadania w cerkwi. Każdy ma swoje wyjątkowe miejsce, odpowiednie dla niego dane Bochom. też co nazywamy powołaniem. I co obiecane, że wtedy? szto przed w centrum będzie Boże Słowo, Święte Pismo. I dzięki temu zostanie żywym, jaki tutaj jest obecny Słowem, jakim jest Jezus Chrystus. Bo Ewangelia, jak powiedział jak jeden z szczynki, w kiedy rozbiera słowo, znaczenie Ewangelii, to ono też w swoim znaczeniu, jak pojaśnia słowa filologii, ono też oznacza je, nie też że dobra nowina nawet prospastcina, że ewangelia koleje początek ewangelia o Jezus, Isus, pro Isusa Chrysta, ale też ewangelia jakim jest Jezus Chrystus, to, to co jest, przysątny, żywy Boh, powołanie bo w ewangelii, ale to te pismo, co jest żywe słowo, jakie promawla je, сегодня, teraz, z że co najkraszcze pojaśnienia powno ta znajduje się w czoł w że w czoł w witarii otrzymuje spasienie, bo tam jest wsze życie i nauka Jezusa Chrysta. Że ja mają w czoł w uczasć ceryste, że, to, że wyzwolenia z jarma e, śmierci, padiń niewoli i najbliższą niewoli, jakie jest ich grzech, otrzymuję uzcilenia i swobodę zawsze після spowiedzi, To my do dwiersa, drogi brat, droga sestro, mu słowu, jakie do ciebie promawiaje, odpowi do wiru i wierniściu słowu, jakie ty daj dajesz mu, przez swoje życie, przez te wyznania wiry, jaka zaraz budę, ce słowo, jakie ty daw, kiedy przyjmujesz się te potem po tym taństwo spowiedzi, przyczastia, podróżia, chrzestnictwa, Chce je twoja strona wykonania. Do trzymania słowa. Niech ono będzie, z istnoczesnym, i do wirsia Bogu. I z nim I to, co zapraszuje prorok Neemia, gdy po wygnaniu wrócili Izraelitianie, godzinami z zachopleniem słuchali słowa i słuchali pojasnienia, ich zapraszowali. I niech to też będzie uczestnictwo każdego z was. Zadzając im dali idyć, І ситне і пийте солодке, та посилайте частки тим, у кого не, не поготовлено нічого. Бо день цей посвячений Господу вашому, нашому. І не журіться, бо радість у Господі це ваша сила. Радійте, веселіться, святкуйте, Божа. Słowo Boża radis, Boża obecność jest twoje ucztą, teraz i zaraz. Amen.